Kolejny dzień, niedziela. I chyba to będzie dzień odpoczynku. Godzina dziewiąta trzydzieści około. Trochę sobie posiedziałem i kompletnie nic nie robiłem. A zobaczcie, co tu się dzieje. Tu już ryją od samego rana. Ale mi tej wody już się dzisiaj nie chce robić. Wczoraj siedziałem tyle godzin. To mi wystarczy. Ale tutaj w wodzie do pasa siedzieć w sucharze jest denerwujące, bo w nogi ciepło, ale znowu do góry człowiek się gotuje. I to nie jest komfortowe poszukiwanie. A jak się nie chce poszukiwać, to na siłę nie ma sensu. Zmiana terenu. Sprawdzamy. Właściwie to rekiny sprawdzają otwarte morze. Czy jest sens się wbijać w suchara? No to mi powiedzą, czy jest zapiaszczone, czy nie. Miała być dzisiaj spokojna niedziela na montowanie filmu. I po drodze do Zbira co się dzieje? Gaz nie działa. Nie wiadomo czemu. Trzeba będzie szukać przyczyny, ale miga szybko dioda, czyli jakiś błąd jest. A na benzynie no to jeździć nie wypada. Jest i powód. Urwany kabelek od map sensora. No już to było na szybko przed wyjazdem drutowane. Dobrze, że jestem blisko Zbira. To jeszcze się u Zbira naprawi. Patrzcie na to, już nie miga. A tu jest sprawca, a właściwie naprawca
Jaki, jakie życie jest przewrotne.
tej usterki.
Oglądałem, jak Odynowi naprawiałeś busa. No teraz się przyczyniłem do naprawy, bo dałem narzędzia, no ale sam sobie zrobiłem.
Ops. Patrzcie, jak ładnie polutowane. Teraz to na lata. No i mam rekordową noc w samochodzie. Nie jest zbyt przyjemnie. Na tem-, na termometrze cztery stopnie. Google pokazywało, że ma jeszcze zejść do trzech. No i nie jest to na pewno komfortowa noc i chyba najchłodniejsza, jaką w tym aucie spędziłem. No ale jakoś trzeba pod tą kołdrą wysiedzieć tą jedną noc do rana. I uciekam z tego Pomorza, bo u nas na lądzie jest dwanaście stopni w nocy, a tutaj trzy cztery. Tak się nie da żyć. Jutro jak przyjdą wodery do InPostu, to od razu je odbieram i zawracam. Bo to nie ma sensu się tak katować. Kolejny dzień, godzina dwunasta. Trochę dłużej dzisiaj pospałem. Myślę, że tak około dziesiątej sobie wstałem. A stoję w takim miejscu. Gdzieś, gdzie nikogo nie ma. Żeby się w spokoju wykąpać. I przyszła pora na śniadanie, obiad. Bo o takiej godzinie to ani to śniadanie, ani obiad. Kuchenkę rozłożyłem już sobie w środku i będzie to samo co kilka dni temu.
Jeszcze tylko odbiorę sobie paczkę z domu, która zawiera wodery, kurtkę i najważniejsze moskitiery. No i jest. I można szukać dalej. Passat już namierzony. Ale gdzie to oni tu szukają? Chyba ich widzę. My już na miejscu. Zbir ma dużego magnesa, a ja spróbuję tego wehikułu. Co można znaleźć wiaderkiem za pięć złotych. Ciekawe, jak to się będzie sprawdzało. Zobaczcie, jak to wygląda. Takie wiaderko. Zamocowałem kamerę na tym. I lecimy pod wodę. Coś jest, jakiś kolor. Nie wiem, czy go widzicie dobrze. Spróbuję go wyciągnąć. Nie, to jednak kawałek płytki rzeźbionej. Niestety. Zmiana dyscypliny sportu. Teraz zbir na wiadereczku, a ja z magnesem i łowimy złomik. I po wykopkach trzeba się zbierać. Z dwadzieścia kilo może będzie.
Jak to nie widać na oko, nie? Z bosku, coś się zaświeci od razu, wolno się leci. Ładnie.
A ten jest teraz taki, żeby naprawić suchara. Pierwszy pomysł, kupiłem sztywne gumki do włosów, ale nie, średnio to ściska. Będzie nadal przeciekać.
Kajdanki sobie.
A na pół tego znowu nie złożę w ósemkę już, bo tego chociaż o, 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 teraz, teraz to ma sens.
Pomóc ci? To sobie do kurtki wiązałem.
No teraz siedzi jak dzikie.
Czy będziesz suchy dzisiaj?
Prawdopodobnie.
Albo mi ręka zwiednie. Nie, dobrze jest. Ale dla bezpieczeństwa jeszcze takie ze dwie założę. No. No teraz powinno być dobrze. Trochę ręka pulsuje, ale będzie sucha. Zatoka. Trochę mi cierpną ręce od tych gumek. Koniec poszukiwań. Hylozaur został w wodzie, a ja robię gruntowne porządki. Umyłem dokładnie mydłem i, i wodą z baniaka suchego. Także suchy się teraz tutaj suszy. Straszy ludzi. Pomyłem wszystko, czego używałem z tej, w tej soli, bo potem to się może zemścić, taka sól. Także wszystko tutaj po kolei się suszy, póki jeszcze jest trochę słońca. No i chyba dzisiaj wieczorem będę stąd wyjeżdżał, bo nie mam cierpliwości. Ja po prostu chyba się nie nadaję do szukania w zatoce. Dwie godziny i jeden sygnał, także bez szału. Pakuję się do samochodu i tu kogoś zobaczyłem. Co to jest? Jerzyk? Jerzyk? Maluszek, co ty tu robisz? Ale fajny. Słuchajcie, decyzja już podjęta. Wracam w głąb lądu. Ale zanim, to jeszcze trzeba zawitać do garażu.
Do dziupli.
Do dziupli.
Na herbatę z cytryną.
Dokładnie.
Siemka, siemka.
Tu to człowiek się naje.
Monety.
Wszystko jest.
Bałagan.
Monety, jedzenie.
Kapsle, kurde, wszystko. Sorry, że ci tak ugościłem, ale poszukiwacz lubi taki nieład, nieład artystyczny.
Nie no kurde, super jest. To jest jedno z fajniejszych miejsc.
Lub tęcza.
I kolekcja kubków.
No, wczoraj gadaliśmy z Czarnym i Gregiem nawet. Także tak to. To smacznego, Kubuś, a ja, a ja herbatę zamawiam.
No, trzeba się brać za jedzenie. Przybywam z przyszłości, bo jestem już na kolejnej wyprawie na drugim końcu Polski, ale muszę wam dograć zakończenie, bo ten odcinek był taki niezaciekawy, ale niestety jedyne, co mogę z tego skleić po takim czasie, to to. Z góry was za to przepraszam i mówię, że będą jeszcze ze dwa takie odcinki. Potem już do tego wrócę e, normalnie, no, w miarę regularnie, a około pierwszego tygodnia lipca będę udawał się nad morze. E, natomiast no musiałem tak zrobić. Musiałem tak zrobić ze względu na sesję na studiach i egzaminy, które musiałem pozdawać, a nie chciałem robić kolejnego przestoju na kanale miesięcznego, więc po prostu stwierdziłem, że te odcinki będę wstawiał powoli, raz w tygodniu. No wyszło tak, że teraz jest ponadmiesięczne opóźnienie w tych odcinkach, bo to co widzieliście z, z majówki, a jest koniec czerwca. No i tyle. Nic z tym nie zrobię. Zakończenia wtedy standardowo nie dograłem. Także trzymajcie się.